Dany jest trójkąt prostokątny o bokach długości 10, 24 i 26, co widać na rysunku. 19.1. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równa. I tutaj pozwoliłam sobie już dodać te dwa kółka, które nam są potrzebne w całym zadaniu. Teraz promień okręgu wpisanego to jest ten, który mamy tutaj okrąg i jego promień, nazwę go małe r, jest tutaj. I wzór na małe r to jest a plus b minus c na 2, gdzie a to jest jedna przyprostokątna, b to jest druga przyprostokątna, a c to jest zawsze przeciwprostokątna, czyli najdłuższy bok w trójkącie prostokątnym. Możemy to już sobie policzyć, czyli r to jest nasze 10 dodać 24, odjąć 26 na 2. Tutaj nie skracamy. 10 dodać 24 to jest 34, odjąć 26 to mamy 8 na 2 daje nam to 4. I to jest nasza odpowiedź B. I teraz zadanie 19.2. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość promienia okręgu opisanego na tym trójkącie jest równa. I ten najdłuższy bok w okręgu, który jest opisany na trójkącie, to jest zawsze dwa razy promień, czyli 2r to jest po prostu najdłuższy bok, czyli nasze 26. Musimy to obustronnie podzielić na 2, więc r jest równe po prostu 13 i to jest odpowiedź D.